Maryjo, Matko Pięknej Miłości, oddajemy Ci wszystkie małżeństwa wojowników Maryi. Wszystkie małżeństwa, które walczą o piękną, mocną, silną, trwałą więź małżeńską. Dzisiaj, kiedy szatan niszczy tyle małżeństw, kiedy żyjemy w postrzeganiu rzeczywistości, w której albo ktoś właśnie się rozwiódł, albo się rozwodzi, albo za chwilę będzie się rozwodził, chcemy być tymi, którzy pokazują, że z Bogiem każde sakramentalne małżeństwo jest do uratowania. Że z Bogiem nie ma rzeczy niemożliwych. Że w świecie, w którym słowa, przysięgi przestają mieć jakiekolwiek znaczenie w ustach mężów i żon, my chcemy być tymi, którzy biorą pełną odpowiedzialność za słowa przysięgi, którą składają przed Bogiem. Proszę Cię, Maryjo, Matko Pięknej Miłości, o wielkie umocnienie tymi darami i łaskami, które są najbardziej potrzebne teraz, w tej duchowej walce o jedność, o wierność, o miłość małżeńską. Zdepcz moc demona, gdziekolwiek on knuje przeciwko wierności i jedności małżeńskiej. Oddajemy Ci, Maryjo, również wszystkie rodziny i małżeństwa Bydgoszczy. Za nich będziemy modlić się w tym różańcu. Maryjo, Ty wiesz, w jakich domach, w jakich mieszkaniach, w jakich blokach dzieje się teraz dramat niszczenia relacji małżeńskich i rodzinnych. Proszę Cię, aby przez ten różaniec, który Tobie ofiarujemy, została zdeptana moc zabójcy miłości od początku, moc starodawnego węża zwanego szatanem. Niech zostanie odnowiona potężna Boża miłość w ich sercach. Prosimy Cię, Maryjo, aby przez ten różaniec Bóg czynił cuda w sercach małżonków, odnawiających na nowo pragnienie miłości, poświęcenia aż do końca.